Myśli o tym, żeby jeździć w Grand Prix, bo wiadomo, co
Janusz Kołodziej podpisał nowy kontrakt z Unią Tarnów. Jak podaje portal eSpeedway.pl, kapitan Jaskółek miał oferty z trzech innych klubów, w tym z Unii Leszno. Janusz wybrał ofertę Unii Tarnów, jednak żałuje, że nie będzie w składzie Martina Vaculika. Szkoda, że nie będzie z nami Martina. Mam nadzieję, że uda się pozyskać zawodnika, który pozwoli nam powalczyć o pierwszą czwórkę. Unia Tarnów w tym momencie ma dwóch seniorów, Leona Madsena i Janusza Kołodzieja oraz juniorów Arkadiusza Madeja, Damiana Dąbrowskiego oraz Patryka Rolnickiego.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.